Cześć, jak się macie? My dalej jesteśmy w Portugalii, już powoli wyjeżdżamy i powoli nasze wakacje się kończą, ale jeszcze mamy dużo nagranych rzeczy i zobaczycie je po naszym powrocie, bo już nie chce mi się ich montować po prostu. Za dużo roboty, a to są mimo wszystko wakacje. Natomiast chciałem się pochwalić taką fajną rzeczą, bo teraz Natalia została deweloperem i zadebiutowała jako deweloper bajek dla dzieci na iPada, znaczy aplikacji na iPada i tutaj jest jej debiutancka aplikacja, się nazywa Wesołe Warzywa i to jest książeczka dla dzieci o warzywach na iPada. No i możecie ją sobie pobrać, jak macie iPada. Teraz wam pokażę. Pokazuję wam to dlatego, że podkładam w tym głos i się chciałem pochwalić, bo jestem narratorem i głosem warzyw. Tu można sobie włączyć, wyłączyć mój głos i o.
Pan Brokuł, nim znajdzie się w brzuszku, musi się dobrze wypluskać w garnuszku.
No i możemy się pobawić warzywem. No tak jak mówię, no to nie jest aplikacja dla was. Jeśli mnie oglądacie, to pewnie jesteście starsi niż grupa docelowa czegoś takiego, ale jak macie jakieś młodsze rodzeństwo, albo macie dzieci, albo nie wiem, no znacie kogoś z dziećmi, kto lubi takie bajki interaktywne na iPada, no to może się pobawić. O, i mamy kolorowankę, jakieś takie różne zabawy. No i oczywiście tych warzyw jest trochę. Tu jest kukurydza.
Pani Kukurydza.
Moje ulubione są ziemniaki.
Pan Ziemniak zabłądził na stoliczku, a jego koledzy czekają w koszyczku.
No więc właśnie, i możemy o. Możemy sobie przesuwać ziemniaki. No i jest trochę takich warzyw, można się pobawić.
Pan Szczypiorek.
Dla dzieci w sam raz.
Pan Groszek i przyjaciele wyskakują z puszki.
Groszki są fajne. O, groszki można sobie przesypywać.
Jest ich tak wiele.
Więc jak chcecie posłuchać mojego głosu również na iPadzie, to macie możliwość w aplikacji Wesołe Warzywa.
Pan Pomidor na słońcu się grzeje i z tej radości cały czerwani marchewka.
Na końcu jest jeszcze zgadywanka, gdzie testowana jest znajomość warzyw u dzieci.
Lubi się szorować, żeby potem chrupać i smakować.
Tutaj Natalia podkłada głos. No i tak wygląda. Wesołe Warzywa na iPada. Zapraszam, możecie sobie pobrać albo dać komuś znać, żeby sprawdził. A dalsze filmiki z Portugalii zobaczycie u nas już niedługo. I tak swoją drogą to webshows się wydrukowało dzisiaj.